Cześć! Dzisiaj robię ozdoby choinkowe. Piękne gwiazdki. Zobaczcie, zrobiłam już jedną stronę. Potrzebne nam są takie styropianowe gwiazdki. Pomalowałam i farba akrylanowa. Oczywiście znacie to już z moich działań wcześniejszych. Brokaty. Ja dzisiaj robię na srebrne i zrobiłam sobie jeszcze taką kokardkę. To nie wiem, tu będę i mam jeszcze takie dodatkowe cyrkonie. No, cyrkonie takie powiedzmy, do przyklejania. No i teraz tak, pokażę Wam, jak to zrobiłam jedną stronę, żeby mi tu wyschła, czy wyschnęła, <laughs> nie będzie jak chcę. Dobra, malujemy. Po prostu malujemy, bawimy się. Słuchajcie, ja już jestem cała w brokacie, pięknie się błyszczy. Nie tylko gwiazdka, ale i kuchnia moja cała dzisiaj <laughs> jest w brokacie. Szybciutko malujemy, ona szybko fajnie schnie ta farba. Tak, już mamy pomalowane. Teraz mam taki ciemniejszy brokat i tym brokatem posypuję sobie tutaj te wybrzuszenia gwiazdki. Słuchajcie, no każdy ma jakiś pomysł. Może sobie wymyślić coś innego. Ja akurat mam taką wizję. O, już fajnie wygląda. O wow, brudzę się. Będę cała srebrna. Piękne ozdoby będą piękne, mówię Wam naprawdę. Ale jak szybko to się robi. I teraz sypiemy jak cukrem pudrem. Proszę, pięknym brokatem, takim jasnym. O. Naprawdę mówiłam, całą kuchnię mam w brokacie. No nic, posprzątam. Tak, o. Ja w takim świetle, no po prostu super. Musimy poczekać. Musimy poczekać, aż wyschnie, żebym mogła ponaklejać te naklejki błyszczące. No i teraz naklejamy. Patrzcie, zobaczcie, jakie fajne teraz robią te wszystkie dodatki. No niesamowite. Uwielbiam, uwielbiam robić takie rzeczy. Wymyślać, kleić, paprać się w farbach. O, nie no, niesamowicie. Patrzcie się, no super. Jak kupna. Widzicie? Piękne. A teraz wiem, czy to będę miała dziś takie na choince, albo dam w prezencie. To jest naprawdę, może być fajny dodatek do prezentu. Taka bombka, gwiazdka. Bombkę można zrobić. Pamiętacie dekupaż? Ja też robiłam, był rok, że właśnie każdemu zrobiłam taką bombkę serwetką oklejałam. Może jeszcze w tym roku też zdążę. W tym roku chciałam zrobić coś innego. Fajne. Super, bardzo mi się podoba. No błyszczy się cała. <laughs> Słuchajcie, super, mogę iść na Sylwestra. Tak, skończyłam tą, popatrzcie, jak wygląda. I można to kupić w sklepie takie właśnie uchwyty. Tu się wbija. Ja sobie zrobiłam wcześniej dziurki igłą, bo ciężko wbić do tego styropianu. Te gwiazdki też się kupuje w sklepie dla artystów. Pod kolor mój dzisiaj, srebrny.
No i fajnie, i tam wszystko kupicie. I możecie zrobić naprawdę niewiele, niewiele trzeba pomalować, posypać brokatem. No i ozdoby też można kupić naprawdę dowolne, jak tam Wam się podoba i akurat macie jakąś taki pomysł. No i zobaczcie, będę miała trzy. Jeszcze jedną wymyśliłam tak. Brakło mi tych naklejek, więc zrobiłam sobie z kokardki, można też właśnie zrobić jakąś taką ozdobę i też fajnie wygląda. Srebrna, no akurat wszystko na srebrno. Myślę, że jest fajna zabawa z dziećmi. Zachęcajcie właśnie dzieci do zabawy <laughs> i bawcie się razem. Przypominajcie sobie lata dziecinne, naprawdę jest to super.